12. edycja konferencji PLNOG jest to konferencja o tworzeniu i budowaniu sieci.
Edycja warszawska, bo już się dzielą na warszawską i krakowską.
Fantastyczne miejsce do spotkania ludzi, do dyskusji.
Prawie 800 uczestników na konferencji.
To, ile osób potrafi zgromadzić konferencja PLNOG, jest ewenementem nawet w skali europejskiej.
Tej konferencji towarzyszył motyw Star Warsowy, czyli Gwiezdne Wojny.
Żeby nacieszyć wasze serca i oczy, stworzyliśmy prywatną kolekcję Gwiezdnych Wojen.
Na stoisku możemy pograć w gry na komputerach 8-bitowych jako niespodziankę dla uczestników konferencji.
Fajnie jest też jakby zaobserwować tematykę, która się zmienia z edycji na edycję.
Ten rok myślę, że będzie stał pod właśnie ochroną przeciwko DDoS-owi.
SDN, mobilność i internet wszechrzeczy. To wygląda na to, że będą trendy, które będą kierowały sieciami przez najbliższe parę lat.
Przede wszystkim chodzi o zwiększenie pojemności sieci Wi-Fi, nowe standardy, które wchodzą do użycia.
Jest to jedna z bardziej ciekawych okazji, żeby spotkać przeróżnych naszych klientów.
Ludzie, którzy tu przychodzą, to są specjaliści, więc networking to jest to, po co tutaj przyszliśmy.
Odbyła się impreza w kręgielni Arko. Zaprosiliśmy Cantina Band prosto z Gwiezdnych Wojen. Turniej bowlingowy, kręgle były jedną z największych atrakcji.
Jeżeli chcecie wiedzieć coś o sieciach, o trendach w rozwoju, zapraszamy na PLNOG.